Cześć, witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj ponownie zrobimy opening łupów, skrzynek, case'ów, jakby to nie nazwać. Elegancko. Zebrałem dziesięć skrzyneczek i zaczynamy. Ciężko, ciężko wyfarmione skrzyneczki. Okej. Otwieramy pierwszą. No epicka, na dzień dobry. Zobaczmy, co mamy. Mamy pozę dla Symmetry. Bardzo dobrze.
Przestworza to mój żywioł.
To mój żywioł. Dobrze. A możemy użyć zawsze coś nowego. O, jaki S. Proszę bardzo. To też użyjemy. Okej. Dobra. No i takie graffiti dla Winstona. Hmm. A tutaj mały Winston w oceanarium. Hmm. Nie głupie. Dobra, lecimy dalej. Następna skrzyneczka. Zobaczmy. Ciekaw jestem, czy coś będzie legendarnego. Dla Genjiego. O, to jest fajne graffiti. Dla Phary. Też ogólnie fajne. Fajnie. Tu już mamy powtóreczkę. Poza. No i czarny Overwatch. Hmm, wszyscy bohaterowie. Niekoniecznie, niekoniecznie. No. Zwykła. Powtóreczka dla Bastiona, ptaszek. Dla Reinhardta. Hmm, szarża. Hmm, takie sobie. Kapustka pięćdziesiąt. I graffiti dla Smugi. Nie za bardzo, nie za bardzo. Dobra, następna skrzyneczka. No i niebieska. Wszyscy bohaterowie. Hmm, nie podoba mi się za bardzo. To jest dla żniwiarza. Myślałem, że dla Winstona, jak zobaczyłem okularki. To jest też powtóreczka.
W Rosji to gry grają w ciebie.
Okej, możemy to użyć. Jeszcze sześć, jeszcze sześć. Trzymajcie kciuki. No i epicka, dobrze. Na luzie, poza. Jasne. Dobra. Dla Lúcia. No, fajne. Fajne, fajne. Jeszcze raz. Eleganckie, eleganckie.
Czy, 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 czy. Dobra. Jesteśmy w połowie. No i legenda? Nie.
Chłodna głowa się przydaje.
No, fajne. Dla Zaryi słabe. Dla Symetry. Znaczy portret gracza z Symetrą nie za bardzo. I wieprzek. Hmm, też nie za bardzo. Dobra, jeszcze cztery, jeszcze cztery. No. Ej, ej, ej.
Zawsze robię to, co konieczne.
No, może być.
Eksplozje! Wszędzie eksplozje!
Też może być. Skórka niebieska dla Hanzo. O, mogę poużywać. Ładna. No i dla D Va. Muszę trochę więcej pograć D Vą. Ale słabe jest to graffiti. Dobra. Jeszcze trzy. Kurczę, kurczę, kurczę. Ale nie wiem, czy zauważyliście. Klikam tylko otwórz skrzynkę. Tym razem. Zobaczymy, jaki to da efekt. Pewnie słabe. Okej. Jeszcze jedna skórka dla Hanzo. Kinoko. A ten kolor mi się nie podoba. Bardziej niebieski jest fajniejszy.
Czy ja już was kiedyś nie zabiłem?
Fajne. Kapustka pięćdziesiąt. I McCree. Gunslinger. No dobra, jeszcze dwie, jeszcze dwie. Przydałaby się jakaś legenda. Podwójny epic. Hmm. Kapustka sto pięćdziesiąt. Graffiti dla Genjiego. Hmm. To, to nie jest takie super. Dobra. Niech będzie. I skórka dla łaski zielona. Kurde, mało grałem łaską. No i co? I ostatnia. Legenda będzie? Chyba nie. Chyba że tak. Ale raczej nie. Też tak myślałem. Tym razem bez legend. McCree?
Ulala.
Ulala. Fajne. Powtórka. I Trupia Wdowa. Ile miałem? Miałem sześćset, sześćset kredytów poprzednio, ale wydałem, nie, nie pamiętam ile miałem teraz, sto parę, to i tak bym nie miał poniżej, powyżej tysiąca. Brakowałoby mi jeszcze. Dobra. Okej.
No to co? To by było na tyle. Życzę więcej szczęścia, życzę legend. Przede wszystkim życzę legend. E, ocencie. Z góry dziękuję za wszystkie oceny. Piszcie komentarze. Mam nadzieję, że podobają się Wam takie openingi. Zawsze jakiś tam szybki filmik do obejrzenia. E, no i nigdy nie wiadomo, co może wypaść. Dobra, to co? Aha, Discord, pamiętacie, jeżeli byście chcieli pograć. E, na kanale macie nagranie z tym związane, jak pograć i pogadać z nami w teamie. Już coraz więcej osób jest. W tym momencie na Discordzie jest chyba około czterdziestu paru osób e, zarejestrowanych na serwerze, więc jest coraz więcej osób, grają w różne gry, ale przede wszystkim w Overwatcha i w Diablo, więc jak coś, to wbijajcie, dodawajcie mnie do znajomych, ja będę wysyłał linki do serwera z dostępem. Dobra, to by było na tyle. Ocencie. Pa, pa i cześć.